Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemano, siemandero. <coughs> 8:05. 8:05. Tutaj Kuba wczoraj zaczął ramę do tej reklamy. Tam mu chyba coś nie pykło, ale to pyknie mu, jak wróci dopiero. Najprawdopodobniej. Ja już się szykuję do wyjazdu, bo dzisiaj usługowo jedziemy autolawetą. Jedziemy autolawetą po wóz paszowy. Tak więc tutaj, tak jak widać, zdjąłem pasy i za chwilę zjeżdżamy tym samochodem. Otwarty. Tak wygląda w środku. Dzisiaj będzie na OLX-ie na zamianę na motor PRL. Koła zimowe akurat zostają, bo to dla żony będzie na zmianę. Też ma taki samochód. A ten 1.7 diesel idzie na zamianę. Chcę się zamienić na coś z PRL, jakiś motocykl albo samochód, albo coś takiego. Tutaj już pasy wszystkie pochowałem. Tutaj mam jakiś dokument do tego. Aha. To wszystko plus tamta duża felga idzie do piaskowania na inny zakład oddzielny. Niepotrzebnie się podjąłem tego zlecenia. Wychodzi to źle. Za długo idzie. Nie mam sprzętu po prostu odpowiedniego do tego i żeby uratować sytuację, żeby nie dopłacić do tego, wiozę to do profesjonalisty, który to wypiaskuje, wróci tutaj do mnie i ja to pomaluję tak, jak było umówione, no i trudno. Nie mówiłem na rozmowie telefonicznej, nie wiem, jak to wychodzi, nie wiem, jak to liczyć, nie wiem, jak to wycenić, nie wiem, jak ta piaskarka będzie szła, no ale mogę się podjąć. Podjąłem się, teraz widzę. Nie za bardzo to wychodzi, bo schodzi za dużo czasu na wypiaskowanie. Trzeba tak kuby dniówkę liczyć, plus prąd, plus piasek, plus wszystko i takim sprzętem jest ekonomicznie nieuzasadnione. Dlatego ratując sytuację, wiozę to do wypiaskowania normalnie, pomaluję i jeszcze w tej cenie powinienem się zamknąć albo wyjdę na zero. Przynajmniej się nauczyłem czegoś i wiem na przyszłość, jak postępować. No niestety w tych czasach nauka kosztuje, za darmo nic nie ma. Potrzebuję jeszcze tak, kilka rzeczy z tamtego samochodu.
Kubie zostawię tutaj robotę. Jak przyjedzie, zaraz mu wszyscy powiemy, czego oczekujemy, jak wróci, jak wrócę. Ta felga idzie na lawetę, jak ściągnę tego. Tylko ściągnę A-klasę, ładuję te felgi i obciążniki i jedziemy. Tak, potrzebuję to. I coś jeszcze potrzebuję? Rękawiczki to nie. No nic, chyba tylko to. No to wychodzi. A. Co znowu? Nie, dobrze jest. Być może potrzebuję coś stąd. Coś wiedziałem, że mam tu przyjść i zabrać, ale co ja chciałem? Nie, chyba tylko latarkę. Tam przyczepa przekiprowana, żeby deszcz ją zmył trochę. I lecimy. Dzisiaj wyjazd pod Płock. Jutro jest czwartek. To coś tutaj na warsztacie. Może reklamę już wkopiemy, żebyśmy byli widoczni. A w piątek chyba wyjazd na Popów i na Śląsk tam w odwiedziny. Tak, to wezmę, to wezmę. To wezmę. To na razie nie. Ja nie lubię takich graciarni takiej w tych boczkach zawsze. Tak, to dla Kuby. Dzisiaj do zamontowania. Żeby się chłopak tutaj nam czasem wziął i nie nudził. I jadę po reklamę tą na busa jeszcze. I już mamy samochód zjechany. O! Kurwa. O! A tu jest skurczysyn zawzięty. No dobra. Fajne alumki. <clears throat> O, zgaz, zgaz. Zimówki żona będzie miała nowe. Dobra, jestem już. O kurde, wiatr bym przyjechał.
Dobry. To się kameruje. Uff. O, Kuba nawet wzmocnienie, kurwa, postanowił dać. Dobra, to super, wszystko super. Ja coś chcę, ale nie wiem co, bo zapomniałem oczywiście. Coś przyjechałem zrobić, coś przyjechałem wziąć. A, z samochodu muszę wziąć te... Kuba! Ja wyjeżdżam, jest godzina 10. Zostawiam ci 3 zadania do zrobienia. To jak dokończysz, trzeba reklamę założyć na busa. Chodź, zobacz. Deszcz ma padać jeszcze do 12 maksymalnie, jak patrzyłem. Reklama już jest. Trzeba ją będzie troszkę pewnie doprecyzować, ale to wszystko masz z zapasem zrobione. O! Postaw ją tak, żeby stała sama. Wyżej. O! Ile tam dobry słówek ci trzeba jeszcze?
U mnie to na górną już zachodzi.
No, u mnie zaszło 5 centów. Trzeba ją tak doprofilować, żeby tutaj na ten felt pasowała, nie? Do samych obrysówek. Ona jest z marginesem zrobiona specjalnie, żeby można było dociąć sobie pod kształt tego. No i musi być trochę wyżej, czyli na równo z tym. O tak. I słuchaj, Kuba, noce są teraz, dni są krótkie, noce są długie. Trzeba, kurwa, być widocznym, bo klienci tego oczekują. Numer telefonu jest. Tutaj trzeba wymyśleć, kurwa, i jeżeli to ci się uda wymyśleć i dobrze zrobisz, to do końca miesiąca będę mówił do ciebie mistrzu. Ja to widzę tak. Jakiś kątownik albo ceownik musi wystawać ponad i mam taśmę LED. Białą. Ona jest na 12 V. Trzeba się wpiąć do tych kabli i razem z obrysówkami by się zapalała. Tak, żeby nie świeciła w oczy, a żeby świeciła tylko na reklamę.
Damy radę.
To niech se leży i tak może moknąć.
Dokumenty z busa. Kurwa, będę tak latał. A, już wiem, co chciałem. Ściereczkę chciałem. Tak, to zostaje. Suszowe złożyłem dzisiaj. Postałem pół godziny w kolejce, ale mam złożone. Proszę bardzo. Znaczy, to nie jest suszowe, tylko to jest pomoc dla rodzin. W związku z suszą. Czyli to jest nie dla kawalerów i nie chodzi o ilość hektarów. Tylko o to, czy wystąpiła susza i czy ma się żonę i dzieci. W sumie. A jakby się tak już wybitnie Kuba kurwa wziął i nudził, no to zobacz, co przyjechało.
Już nie widziałem.
No tutaj to wygląda dobrze. Ładnie, kurwa, nawet tam podocinałeś. Jak ty to podocinałeś? Flexem sobie wyprofilowałeś?
Trochę tak, trochę tak.
Artysta.
<laughs>
Ślusarz artysta, kurwa. Farby kawałek jest, a nie ma kawałka pędzla. Zapomniałem kupić.
No to ja podjadę tam wezmę. Się nie rozpieprzę.
Albo natryskowo. Pistolet jest, sprężarka jest. Nie no, pędzlem lepiej, nie? Zwłaszcza, że to farba taka chuja warta.
Farba niepewna to
Deszcz pada, no ale trzeba jechać. Jedziemy do znanego hodowcy bydła, którym przy nim ja jestem pikuś. Bo jemu jak uciekło bydło, to przepłynęło staw pod Uścimowem, kurwa. I jesteśmy już tutaj na miejscu. Właśnie oglądam tutaj trzy ostatnie sztuki zostały z... Reszta ile było sprzedane?
Trzy. Trzy.
Trzy sprzedane, trzy zostały. Tutaj jest stado mamek limuzin, a ty masz swojego byka? Masz.
Mam.
Zobaczymy?
Tak, zaraz pójdziemy zobaczyć.
A to ostatnia młodzież, reszta wyjechała. A kiedy ci się cielo teraz?
Już są po wycieleniach i już się zaczęły cielić.
Tutaj widzę kiszonka i ospy jest, kurwa, aż nie chcą przejeść. Owsa trochę widzę. I wóz paszowy pomoże, nie? No to jedziemy, przywieziemy.
Pomoże, no musi pomóc. Po to jedziemy.
Chodź. Mania. Chodź. Chodź. Ale zdziwiona. Kto to przyjechał? Chodź. Chodź, daj się pogłaskać.
Chwila i podejdzie, nie?
No, teoretycznie tak. Aczkolwiek wiesz, one jak obcego widzą, to
No ja wiem.
już...
Muszą obczaić, co to się kurde dzieje. Czy przyjechali już po mnie? Czy to już czas? Nie, one zostaną, nie?
Nie, też idą na sprzedaż.
A, też idą.
Może ktoś by chciał na dalszy chów. Ale to...
A, jakby ktoś był zainteresowany mamkami na dalszy chów, to są jałowice. One może już cielne, nie?
Nie.
Młode, nie? Za młode.
Młode, młode.
Kurde, może ja wezmę? Fajnie było mieć takie statko mamek. Z 10 sztuk chociaż i byczka jednego. Ja bym tam rancho zrobił z tyłu za halą.
No to jest spoko sprawa.
I kurwa by sobie chodziły. Tylko wiaty im popostawiać i niech se łażą cały rok.
No.
Chodź, ty najciekawsza jesteś. Chodź, zobaczysz. Chodź, może nowy właściciel, chodź. Nie chcesz? O kurwa, jak powiedziałem nowy właściciel, aż się odwróciła. Fajne. Ładne takie. Tutaj jaka maszyna chodzi? C360, przód z Land Rovera. I to jest przednia? Przedni most czy tylny z Land Rovera?
Przedni skrętny.
Przedni skręt. No tak w sumie, co ja pierdzielę. Turbo założone. A co to za turbo? To jest takie dedykowane do 60?
Nie, 2,5 Audi 2,5 litra.
A czekaj, to intercooler ma jeszcze nawet.
Intercooler też akurat został taki, wiesz, z A4.
I jak to się teraz ma co do mocy? Podniosło?
Tak, sprzęgło się rozleciało.
Poprawiło? O kurwa. Trzy sekcje tur i zapierdziela. A jak się zgrywają napędy jeszcze powiedz?
Wiesz co, generalnie nadrabia przodem i on idzie troszkę szybciej.
To tak niby powinno być do iluś procent.
Powinno być, ale no przy turze jest problem, bo urywają się półosie. Jak w dołek wjedziesz czy coś i potrafi się ukręcić półoś. Trzeba by było sprzęgło zakładać na wał albo... Nie, no generalnie no to jest...
Nie
Do tura nie nadaje się ten most.
No, nie te momenty. Coś pięknego. Jak ja lubię takie kurwa widok. Ej, czarna, tyż ty wybuchniesz zaraz. Kiedy ona się będzie cielić?
Dokładnie nie wiem, ale już niedługo chyba.
Tam takie ma rogi jak bawół.
To kolażówka jest.
<laughs> Ej, ty byś furorę u mnie robiła, chodź.
Wredna.
Wredne? Ja na wredne to rurkę mam taką kurwa aluminiową.
Wredna, ta jest wredna.
Byśki! Nie, gdzie tu byśki? Tu krowy same, nie? A cielaki jak? Tutaj jeszcze widzę cielaczki małe.
Cielaki, to są odsadki i one będą teraz odsadzane.
I jak ty odsadzasz? Musisz się zagonić tutaj do tego, nie?
Tak. No one tam jedzenie dostają, więc już jak wejdą wszystkie, to po kolei będę je zamykał. Ale jeszcze na razie.
A i tutaj jakieś sektory robisz sobie? Tam nie, tam twoje już nie jest. Do wzdłuż.
Tam widzisz, jeszcze jest, tam daleko, to jest łąka zagrodzona.
Widzę, no.
I tutaj do
A jak ty, ja się zawsze zastanawiam, jak to jest, że ludzie prowadzą te krowy na pastwisko, a one idą w rządku, kurwa, i nie spierdzielają. Nauczą się, czy...
Kurczę, wiesz co?
Ja?
Nauczą się, nauczą się.
To mnie zawsze dziwiło.
I tutaj akurat jest, wiesz, wszystko ogrodzone, ja im tylko otwieram i one sobie idą, nie?
Patrz, uciekły wszystkie od nas.
Tak, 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 wiesz, zobaczyły obcą osobę i one już, o widzisz, o czarny jest.
Instynkt stadny się włączył. A, czarny, no.
Od matka to tak, matka ta czarna krowa.
A to byczek idzie. Nic. Jakieś kurwa jałowinne trzeba będzie kupić. Ja muszę dowrócić do tych byków, kurwa. Chociaż 10 mamek. Łąk mam do cholery. Ja 30 hektarów łąk mogę mieć dzisiaj. Bo pooddawałem tylko kolegom.
O kurde, no to potencjał jest, nie? A generalnie krowa, no to by trawa była, nie?
Trawa, no.
Trawa i siano.
Dobra. Jeszcze tu chciałem zaprezentować taki pomysł. Jest na wybiegu szopa. I cielaczki sobie przejdą, bo mają takie szczeble. Duża, większa sztuka nie wejdzie i one tutaj są dopasywane osypką. I u mnie też taki pomysł by musiał nastąpić, jeśli już się zdecyduję. Ale nie wiem kiedy, może za 2 lata. Od ciebie bym wziął jakieś... Robi pół! <laughs> Pozdrowienia dla Zelmy. Dojechaliśmy na miejsce jeszcze zawidnego, bo już jest silny zmierzch, ale pokażę, po co przyjechaliśmy. Bo oto ten wóz paszowy. Nic chyba już nie zobaczycie. Nic nie zobaczycie, zaraz prześwietlę, może coś pokażę. Jak będziemy wjeżdżać. W lewo. Chuj, najazdy się złamały. Dobra, niech pcha.
Dobra, dobra, do tyłu, do tyłu.
Klątwa czy co? Niech go na lewo. Niech plon będzie z nami. Patrzcie, co tu się od Janie Pawla.